Dobra, słuchajcie, yy, kolejna część już taka totalna tutaj rozpierducha tego projektora H P K. Chciałem się dostać do sekcji zasilania lampy. O tym za chwilę. Natomiast podłączyłem pod tego sprawnego Acera tą niby yy, uszkodzoną lampę z H P K i teraz spróbuję go włączyć. Zobaczymy, co się stanie z tą lampą. Jeżeli się zaświeci, to znaczy, że to faktycznie nie jest lampa uszkodzona. Uwaga, podpiąłem go do zasilania.
Załóż lub wpłać do Eskarbonki od Mastercard na Wielką Orkiestrę.
Teraz, żeby zrobić tutaj ten, włączam projektor.
Pomagać niepełnosprawnym. Bezcenne.
Obserwujcie lampę. Jak się włączy, to go zaraz wyłączę szybko. No, nie włącza się. Widać, że niebieska dioda i się wyłącza. Czyli widzicie? Niebieska, czerwona. Coś mu nie pasuje. Dobra, teraz taka ciekawostka. Gdzie jest krańcówka w Acerze Machines wersja siedemset? Jak włożycie samą lampę, projektor wam się nie włączy.
Czujniki rejestrują wstrząsy o sile jedenastu i pół stopni.
Tu jest taka cieniutka
Powiadomienie dociera do naukowców na całej planecie.
blaszka, widać ją od krańcówki. I dopiero słuchajcie, jak włożycie tą klapkę, to ona tą krańcówkę...
Nasza planeta monitorują coś w rodzaju wielkiej
Sprytnie to jest porobione. Ja myślałem, że uszkodziłem projektor, bo wkładałem tą starą lampę z tego H P K, ale niestety nie...
Jeśli dojdzie do trzęsienia ziemi o sile jedenastu i pół stopni, światowi badacze oraz wszyscy ludzie z dostępem do internetu dowiedzą się, że doszło do czegoś niesamowitego.
Właśnie, ja nie włożyłem tego, nie, zro... nie zamknąłem krańcówki. Źle zrobiłem, całego tego testa źle zrobiłem. Ona się nie włączyła, bo tu musi być krańcówka wciśnięta.
Zgromadzeni natychmiast kupują bilety do U S A.
Dobra, robię poprawkę. Wsadzam tą lampę jeszcze raz z H P K.
To dołączają ich koledzy z całego świata.
Myślałem, że coś jest nie tak. Dopiero teraz skumałem podczas kręcenia tego wszystkiego. Także jeszcze jeden test.
Old Faithful.
Dobra, ostatnia próba.
Jest bardzo wrażliwy na wstrząsy i zostanie zmiażdżony.
Lampa z H P K podpięta. Jak tu tą blokadę zrobić?
Po gejzerze zostaje tylko obłok pary.
Ok. Blokada działa. Ręką z tyłu włączę projektor. Świeci.
Rozchodząca się z prędkością dwudziestu dziewięciu tysięcy kilometrów fala dociera do Salt Lake City, oddalonego od epicentrum o czterysta dwadzieścia kilometrów w niecałą minutę.
Tie! Świeci lampa! Projektor się włączył. Dobra, wyłączam go. Lampa z H P K działa. O kurde.
No, nagrzewa się dosyć ostro.
Wielką świątynię Mormonów w Salt Lake City zaprojektowano tak, by przetrwała trzęsienie ziemi o sile ośmiu stopni.
Wyłączam zasilanie. Słuchajcie, lampa z H P K, jak widzieliście, działa. Jest sprawna. Ja tutaj jakieś teorie śniłem z tą sprężyną.
Budynek by runął, a jego iglice by się rozsypały, jakby w ogóle nie były wzmocnione.
Okazuje się, że to w ogóle ma tak nie działać, jak sobie myślałem.
Te wstrząsy byłyby tysiąc razy potężniejsze niż trzęsienie ziemi o sile ośmiu stopni.
Także mamy sprawną lampę. O tyle dobrze jest. Projektor uszkodzony, gdzieś ma tam zasilanie. Zaraz do niego sobie jeszcze na koniec przejdziemy i będę miał do Was wielką prośbę.
Pracowników giną.
Dobra, słuchajcie, wszystko jasno w, te, jasne w temacie.
Dym wznosi się na półtora kilometra.
Po włożeniu uszkodzonej niby lampy z H P K do Acera um, V siedemset e-machine.
Sejsmiczna fala niesie zniszczenie wszędzie tam, gdzie dotrze.
Lampa się włączyła, jak było widać. Jest całkiem sprawna. Bez problemu świeciła. To tak ma tutaj być.
Zmierza w kierunku Vancouver w Kanadzie, tysiąc dwieście kilometrów od epicentrum.
I pytanie jest takie. Tutaj widzicie całą sekcję zasilania. Mam pytanie do ekspertów. Widzicie to? F S jeden E P C O S.
Tak daleko wstrząsy te nie zawalają budynków, ale huśtają wagonikami kolejki kursującej między dwoma szczytami na północy miasta.
Tak jest napisane. E P C O S. E P C O S. Powiedzcie mi, co to do licha jest?
Set up by the shockwave will start.
F S jeden.
Rezonans rozbudował kolejkę tak bardzo,
Czy to jest jakiś bezpiecznik? Bo przykładając miernik do tego, w ogóle jest całkowita przerwa.
że w końcu kable spadłyby w
Nie ma żadnego, żadnego, żadnej ciągłości.
Gdyby się zerwały, wagoniki spadłyby w przepaść.
Także jeżeli to by był bezpiecznik, to mogłoby coś już nam sugerować, że uszkodzony jest bezpiecznik. I wtedy nie daje nam tego napięcia na wyjściu.
Turyści sześćset pięćdziesiąt kilometrów na południe od Yellowstone w parku Narodowym Arches nie wiedzą, co ich czeka, gdy podziwiają wspaniałe formacje skalne.
Napiszcie w komentarzu, co to cholera jest ten E P C O S. On się na płytce przedstawia jako F S jeden. Pozdrawiam i na razie zakończę na tym kręcenie filmików, bo trzeba będzie bardziej pomyśleć, co tu tak naprawdę jest uszkodzone.
Znajduje się tam około dwóch tysięcy łuków wyżłobionych w piaskowcu przez erozję.
Ale na bank coś z zasilaniem lampy. Tak mi się wydaje.
Przyroda rzeźbiła łuki przez piętnaście mil.
Dobra, koniec. Pozdro, trzymajcie się.